Cześć ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to jest taki nasz kolejny daily vlog, tym razem bez pandy, no i daily vlog, który właściwie jest takim daily vlogiem z kilku dni, ale w sumie coś takiego można by było robić. Ja nie wiem, czy to robić na przykład dziennie, czy to robić tak na przykład co kilka dni, czy, czy co tydzień, czy po prostu robić wtedy, kiedy gdzieś tam mam coś do przekazania, kiedy chciałbym z wami porozmawiać. W każdym razie jakoś myślę, że, że wypracujemy sobie tę formułę daily vlogów i będzie spoko. Tak jak mówiłem, dzisiaj bez pandzi, ale będę się starał, żeby ją też w te filmiki mimo wszystko e, angażować. Słuchajcie, troszeczkę rzeczy chciałbym wam powiedzieć, coś tam chciałbym przekazać. Także na początku, e, słuchajcie, nagrywam ten filmik nowym aparatem. Kupiłem sobie Panasonica G H cztery i na razie się troszeczkę z nim jeszcze tam tylko pobawiłem, pozmieniałem jakieś podstawowe funkcje, ale już po tym, co zobaczyłem, mogę stwierdzić, że ten aparat jest po prostu przezajebisty. Kupiłem go, troszeczkę niestety mnie kosztował, jak, jak wszystkie dobre rzeczy, ale tak sobie stwierdziłem, że kurczę, nagrywam coraz więcej na tego YouTube'a, coraz więcej jakichś mi się pojawia możliwości współpracy z firmami, mam kilka fajnych koncepcji, które chciałbym stworzyć i też jak, jak popatrzyłem na statystyki, taki film o statystykach zrobimy gdzieś tam pod koniec miesiąca, jak sobie po prostu popatrzyłem, jak to wszystko wygląda, że ile nowych subów zaczęło przybywać, czas oglądania, też nawet zarobki na YouTubie wzrosły. Niedużo to niedużo, bo, bo tutaj to wiadomo, jeszcze jest mała liczba widzów i, i wyświetleń, ale to wszystko gdzieś tam się pnie w górę, więc sobie stwierdziłem, że dobra, no mogę sobie pozwolić, sprzęt wziąłem sobie na raty, także, także jakoś to sobie spokojnie przełknę, a mam w tej chwili naprawdę wypasiony sprzęt, na którym tylko pozostaje działać i tworzyć fajne materiały, także mam nadzieję, że to się rzeczywiście stanie. Dzisiaj też kupiłem sobie dwa takie małe softboxy, bo miałem do tej pory parasolki, które odbijały światło, ale wydawało mi się, że troszeczkę to światło jest słabe, nie jest takie, jakbym chciał. Natomiast tutaj dzięki tym softboxom wydaje mi się, że teraz jest spoko, że jestem w miarę dobrze oświetlony, może trochę mi się ryło świeci, ale w każdym razie to jest na pewno wszystko do dopracowania, do doprecyzowania i do zrobienia tak, żeby było idealnie. Także dzisiaj takie małe zakupy sobie poczyniłem, no małe poza oczywiście aparatem. Może jakąś, jakiś, jakiś filmik a propos tego aparatu też Wam nagram, jeżeli byście chcieli, yy, czy to w formie takiej pseudo-recenzji, czy coś. Ja muszę się wziąć koniecznie za recenzję. Obiecywałem Wam na przykład recenzję OnePlus One, yy, mam Nvidia Shield, którą też chciałbym pokazać, bo jest rewelacyjnym sprzętem.
E, więc, więc muszę się za to wziąć. Mam teraz super sprzęt, mam wszystko właściwie, co jest mi potrzebne, tylko pozostaje nagrywać. Brakuje mi czasu i tak naprawdę zastanawiałem się, czy nie wynająć sobie jakiegoś małego pomieszczenia, czy małego, nie wiem, studia takiego, czy miejsca, gdzie mógłbym sobie zrobić studio, bo tutaj po prostu, wiecie, statywy, lampy, ja się tu nie mieszczę i albo zagracam nam mieszkanie, albo, albo po prostu no, gdzieś to wrzucam w kąt, żeby, żeby to jakoś upchnąć, więc, więc rzeczywiście się zastanawiam, chociaż to oczywiście jest jakiś tam wydatek, ale e, może coś pomyślę, może parę osób gdzieś tutaj z Warszawy zgarnę, żebyśmy tak naprawdę wzięli się porządnie i ten kanał rozkręcali w takim nie tylko gamingowym kierunku, bo w sumie no, gry macie na streamie, tak? Tutaj oczywiście też chciałbym, żeby coś się pojawiało, ale może w takim kierunku bardziej publicystycznym, w takim, wiecie, profesjonalne jakieś tam powiedzmy recenzje, podcasty, no dużo, dużo. Boże, zaraz beknę, <laughs> jadłem niedawno, przepraszam. Znaczy, przepraszam nie za to, że jadłem, tylko że beknę, tak? Ale wiecie, właśnie w stronę takiej bardziej zorganizowanej jakiejś tutaj działalności YouTube'owej powiedzmy, bo tak naprawdę dużo jest bardzo fajnych amerykańskich kanałów, gdzie jest właściwie jedna osoba, którą się widzi i sobie ktoś myśli, a kurde, to jest fajna osoba, ale jak on daje wszystko radę z tym, a tak naprawdę to tam jest cała masa z pięć osób i, i każdy jest od czego innego i taka cała grupa po prostu działa, żeby jakoś tam wspólnie coś fajnego stworzyć, także może i ja o czymś takim pomyślę, zobaczymy, że coś takiego by dało radę stworzyć. To jest, nie wiem, czy to plan na teraz, czy na troszeczkę później, w każdym razie o czymś takim również myślę. To jest tyle, jeżeli chodzi o sprzęt. W ogóle się rozgadałem o tym bardziej niż bym chciał, bo jeszcze jakieś tam inne kwestie poruszyłem. Spoko. Słuchajcie, kolejna rzecz, w sobotę, chyba w sobotę zorganizowaliśmy nasze pierwsze spotkanie takie z widzami tutaj, gdzie ja mówiłem, żebyśmy rzeczywiście chcieli pograć w planszówki i to się udało, słuchajcie, i wydaje mi się, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wyszło. Chyba było około dziesięciu osób, tak mi się wydaje. Ktoś powie, no taki kurde jesteś fame, dziesięć osób przyszło, ha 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 ha. Dla mnie to było i tak bardzo, bardzo dużo osób tak naprawdę, bo to pierwsze takie spotkanie, a dość, dość późno dałem o tym znać i przyszło kilka, fa- znaczy kilka fajnych osób, przyszły same fajne osoby, tak? Chciałem powiedzieć kilka osób, kilka fajnych i to tam źle zabrzmiało. Przyszły oczywiście same fajne osoby, gdzieś tam mogliśmy pogadać, pograliśmy sobie w grę o Tron, naprawdę fajnie się grało. Także tutaj też niespodziewanie zwycięzca osiągnął właśnie to zwycięstwo, tak, że po prostu nikt się tego nie spodziewał i nagle, o, słuchajcie, wygrałem, nie? I wszyscy eee. I, i, i w ogóle, ale fajnie było i myślę, że rzeczywiście coś takiego moglibyśmy częściej organizować. Ja bym oczywiście musiał też wcześniej wam mówić, co i jak, czy, czy zorganizować nie tylko planszówki, jest pomysł, żeby wyjść na laser taga, może by się udało jakiegoś airsoft guna zorganizować na przykład, czy, czy coś takiego. Pomysłów jest od groma i, i, i wydaje mi się, że mamy na tyle fajną społeczność, że rzeczywiście moglibyśmy coś takiego zrobić. E, także no tutaj temat pozostaje otwarty i, i, i mam nadzieję, że tego typu spotkania będą się odbywały częściej. Ja oczywiście wziąłem kamerę, żeby coś nagrać, ale nawet nie było kiedy, nie było jak, a potem się jeszcze okazało, że impreza się skończyła u nas w domu, E, także, także część osób <laughs> tutaj miała okazję przyjść, zobaczyć ten nas, nasz nie, nie, nieszczęsny syf. Właśnie to, o czym mówiłem wcześniej i gdzieś tutaj z nami posiedzieć. Skończyliśmy generalnie o siódmej rano, także, także myślę, że nieźle. Zresztą też był kawałek streamu, widzieliście, leciał, bo odpaliliśmy sobie i, i, i gdzieś tam też pogadaliśmy, czy się powygłupialiśmy, także tak to wyglądało. I mówię, takie spotkania są fajne, ja bardzo lubię się z wami spotykać, także myślę, że będziemy mogli sobie o tym pomyśleć i gdzieś coś takiego częściej realizować. Słuchajcie, kolejna sprawa, dużo osób o to pytało, ja nie wiem, czy ja mówiłem o tym na live'ie. W każdym razie nie mamy już kotów, słuchajcie. Koty mm, byliśmy zmuszeni oddać, ponieważ no, nie mieliśmy siatki zamontowanej w oknie, więc koty by się zabiły i fundacja powiedziała, że muszą zabrać koty, tak? Niestety właściciel nam nie pozwolił zamontować siatki, yy, ale to nie tylko o to chodzi, bo wiecie, ja gdzieś tam byłem na przykład na siłowni i ja mam naprawdę od groma na głowie, był te... cały czas fundacja dzwoniła, pytała, jak koty, co ten... I ja no po prostu czasami nie miałem siły odpisać, czy nie miałem czasu i że też ze mną utrudniony kontakt jest i w ogóle, także może i dobrze się stało. My te koty kochaliśmy, one były wspaniałe i cudowne, ale to jednak też jest spora odpowiedzialność, tyle zwierzaków i sporo rzeczy przez koty moglibyśmy gdzieś tam czy zaprzepaścić, czy po prostu byłoby o wiele trudniej, tak? A też nie sposób zostawiać kotów komuś, czy tutaj prosić, żeby ktoś przychodził, więc no niestety musieliśmy koty oddać. Ale też stwierdzamy, że to może tak, tak trzeba było, a przez ten czas, co u nas były, były otoczone miłością i na pewno niczego im nie brakowało, więc miały po prostu u nas takie wakacje i, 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 i tak to wygląda. Troszeczkę szkoda, ale też i może troszeczkę z pandą tak naprawdę odetchnęliśmy, bo, bo to była dla nas jakaś droga wyjścia i, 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 i nie, nie angażowania się aż tak, tak? Czy, czy, czy nie poświęcania się aż tak dla, dla tych kotów, bo, bo rzeczywiście no, przy naszym trybie życia mogłoby być jednak troszeczkę ciężko. Także z jednej strony, tak jak mówię, troszeczkę, troszeczkę smutku, ale też i, i jakaś tam ulga. Także spoko, a, a te kociaki są młode, także na pewno jeszcze jakiś fajny dom znajdą, może nawet rudego właściciela nie będą miały. No, także tak to wygląda. Czy jeszcze coś miałem z wami poruszyć, jakiś temat? Przypominam, że cały czas oczywiście trwa nasz video challenge, także jeżeli pod tym filmem pojawi się tysiąc pięćset łapek w górę, no to na następny dzień pojawia się kolejny materiał. Też dajcie mi znać, ludziska, na jakie materiały macie ochotę. Ja mówię, no teraz cały czas się wyposażam w sprzęt, znaczy już właściwie cały sprzęt mam, tak? Także teraz ewentualnie jakieś rzeczy, które mają mi tam troszeczkę pomóc przy, przy tym całym nagrywaniu, jakieś właśnie statywy, belki, oświetlenia, to naprawdę od groma tego jest.
No i tak, myślę, że w tym tygodniu zorganizujemy wróżbitem Grabieja, Grabeja. Mam bardzo fajny overlay przygotowany przez grafika, także to na pewno będzie, ogłoszę wam to wcześniej, żebyście wiedzieli na live co i jak. Mm, graliśmy jeszcze mecz w Lola w niedzielę, graliśmy mecz tutaj faceci na kobiety i w tym meczu jest jeden do jednego, graliśmy B O trzy, także jeszcze wielki finał się odbędzie któregoś dnia, także wypatrujcie informacji na Facebookach Fantasy Expo Challenge, czy, czy na naszych też na pewno się pojawi informacja, żebyście wiedzieli, kiedy gramy, kiedy walczymy. Fajnie to wyszło w sumie i ten wasz doping był naprawdę niezły i, i, i gdzieś tam fajnie mi dopingowaliście właśnie i potem po grze, że spoko grałeś, że coś tam fajnie, naprawdę mega. Gdzie mi się wydawało, że dość przeciętnie mi poszło, a wy tutaj tak bardzo pozytywnie podeszliście, także super. Ja chyba jeden mecz mam nagrany, niestety ten co przegraliśmy, ale prawdopodobnie te mecze gdzieś tam się pojawią, także będziecie mogli sobie zobaczyć, ale chciałbym pokazać z naszej perspektywy, bo to też fajnie, jak tam się komunikujemy, jakie są emocje, wiecie, wszystko to, to też fajnie można by było obejrzeć. No dobra, ludziska, myślę, że to by było chyba na tyle, także taki daily vlog z kilku dni, ale to też myślę jest sporo, sporo, jest spoko opcja, żeby gdzieś tam właśnie to podsumować i poopowiadać. Może jakieś takie podsumowanie tygodnia zrobimy, albo po prostu ja będę te daily vlogi nagrywał wtedy, kiedy A, mam coś do powiedzenia, albo B, kiedy się nazbiera kilka takich rzeczy, że będę mógł chwilę pogadać, a nie tylko gdzieś tam powiedzieć: o, cześć, u mnie dobrze, dzisiaj miałem fajny dzień w ogóle. A, miałem jeszcze wam opowiedzieć, <laughs> mówiłem wam, że kupiliśmy psu karmę Ontario. Tak, panda? Ontario? Ontario. I mówiliśmy, że świetna w ogóle, że super, że pies ją je, tak zajebiście jest wszystko. Nie jest zajebiście. Nie. Jak pamiętacie, jak Timo był jeszcze małym szczeniakiem, jak jakąś tam karmę zjadał, to tak pierdział po niej niesamowicie, takie bączury szły, że to jest total. Słuchajcie, tamte bączury w porównaniu z tym, co jest teraz, to tam to był po prostu zapach bzu, fiołków i konwalii po prostu. Teraz on wali takie bączury po tej karmie, że to się w głowie nie mieści. Miałem posprzątać kupę po nim, tylko że tak naprawdę ta kupa była rzadsza niż siuśki po prostu. Tam pff, wodospad poleciał z dupy. Ja przepraszam, że o tym gadam, bo niektórzy mówią, że lubią sobie do śniadania, do kolacji oglądać. Także przepraszam. Yy, ale no my generalnie po kupie rozmawiamy często z pandą. Nie, panda? Codziennie temat kupy, szczególnie właśnie przy posiłkach. Także no gdzieś tam, no panda jak leci, a no takie było plum, plum czy coś, albo wiecie. Głupi jestem, co misiu?
Jak but. No ale mam swoje inne plusy, tak? Także naprawdę, nie wiem, no nasz pies po prostu jest tak, że jeżeli jest jakaś karma, którą wpierdziela od razu bez gadania, to oczywiście potem jest sraka, bączury i w ogóle. Jak jest karma, która mu nie smakuje, którą ledwo co je, to jest wszystko dobrze z brzuchem, więc niestety pies nam płata figle, chociaż dzisiaj akurat się uspokoił, ale na razie mu tej karmy nie dawaliśmy, będziemy musieli kupić jakąś inną. Także uważajcie na karmę Ontario, jeżeli wasz piesek ma wrażliwy brzuszek, to lepiej się zastanówcie. I, i, i myślę, że tym pozytywnym, kupczastym akcentem możemy ten daily vlog skończyć. Także tak jak mówię, podsumowanie kilku dni właściwie, ale fajnie. Myślę, że fajnie. Bardzo się wkręcam w te robienie tych filmików na, na tubę. Bardzo mi się to podoba. Chciałbym to robić dla was jak najlepiej, jak najbardziej profesjonalnie. Chociaż czasami taka nutka amatorszczyzny myślę, że też jest spoko i to też jakoś się tak fajnie ogląda. Także tyle, ludziska. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przypominam, tysiąc pięćset łapek w górę pod filmem i ruszamy z kolejnym materiałem, chociaż pewnie i tak wrzucę film, nawet jak nie będzie tych łapek. Najwyżej nie na drugi dzień, tylko na kolejny, bo, bo rzeczywiście produkcja tych filmów jednak troszeczkę trwa i może o tym też wam opowiem, bo, bo czasami widzę komentarze, że o, to jest tylko usiąść i, i, i pogadać chwilę, a tak naprawdę cała produkcja tego to jest naprawdę spory, spory kawał czasu. Ale to już może na inny temat, także co, ludziska, dzięki wam bardzo, mam nadzieję, że wam się podobało i co, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!